Siemano widzowie, tu Franczo. W dzisiejszym odcinku będziemy zdobywać siekierę Grincha. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I pamiętajcie o subskrypcji. Widzowie, jeżeli chcecie wygrać takie anarchiczne klucze jak te osoby, które teraz, no jak te dwie osoby, które teraz Wam się wyświetlają na ekranie, niech się zgłoszą do mnie na Discordzie. Zostawcie suba, lajka i napiszcie swój nick w komentarzach, a wyniki w następnym odcinku. Dobra widzowie, dzisiaj jest z nami oto i Chupacabra. Nie pytajcie.
Siema.
I on mi pomoże ogólnie siekierę Grincha zdobyć. Mam nadzieję, że się uda. No. <laughs> Nie pisz tak. Dobra.
Ja nie wiedział, ja to trzeba kogoś scypować chyba.
No pewnie tak. Więc pójdziemy sobie na strefę PvP. Jak nie dostanę dosa, to będzie super. Już przed chwilą mi robili bomby na router.
Oho, co to jest?
<laughs> No i zaraz się widzimy. Dobra, więc jesteśmy już tutaj na dole i gdzie jesteś, Chupacabra?
Ja na spawnie na razie coś wystawiam na rynek.
I teraz na spawna żeś poszedł. Jakie ty masz ity ogólnie?
Ja i ty?
No i ty.
40.
A, to ja mam 3 dziewiątki.
Ale ja się w każdego mogę wkleić.
Free candy.
Gdzie?
H3 wulkan. No ten trap tutaj.
Lecę. Tylko że jak noka nie mam.
Wbiłem się do trapa, nie mogę.
Ja lecę, lecę.
Chodź tu.
Jestem.
Szybko bij go od tyłu.
Je. Totem. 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 I spróbuj tam zadomkować tam tego.
Kurde, nie!
Ono? Oho.
No nie, tak mało brakowało.
Myślałem, że wpadł do webów.
Kurde. Po pierwsze, do trapa weszłem. On mnie nie umiał zabić. Jeszcze go mu chyba 4 totemy padły. Spoko. Gdzie jesteś?
Dawaj przy tym bałwanku. Przy tym bałwanku wielkim.
Przy tym bałwanie przy spawnie.
Tyle totem to jest.
On jest mały.
No. Ale nie, to jest wielki. No to ten jest wielki.
To jest małe. Kurde, wpadłem do tej dziury.
Jaki mały.
Ogólnie, ej, gdybym poprosił cię, żebyś mnie dodał do TTWW, byś mnie dodał?
No, mogę.
Aha. No i spoko.
A co?
No tak się zastanawiam, bo jednak Force według mnie już trochę upada. Nie wiem, czy się nie przenieść do TTWW. Bo też macie spoko klan.
No A wczoraj mnie jacyś ludzie gonili na fajerwerkach. Więc wziąłem się nieskończoną i się tak goniliśmy.
Nie no, bracia goniło pięciu typa nagle.
No tak, no dosłownie pięciu stream snipe.
Dzisiaj koledze zbiłem to banie i latało za nim pięciu typa.
Później poszliśmy.
Przed bezelek mam typa z spodniami 4-2.
Bigo, bigo, bigo.
Bije.
Widzę.
Aha.
Syrepnę. Dobra.
Ja będę szukał jakichś typów.
Przed bezelek ciągle jest ten typ chyba.
Są typy? Lecę.
Albo nie. Nie, nie ma, odleciał zaś. Tutaj coś się biją w Elce.
Idziemy na inne CH.
No akurat teraz zacząłem bić. Dobra. No i kurde jakiś... Ja tu się biję i nie wiem. Jakiś w Elce mnie bije.
Lecę do ciebie.
Nie wiem, ja dedam.
Lecę. Gdzie?
Albo nie, dobra, nie, ja tu wyrobię na spokojnie, koledze się znudziło. Na razie. Dobra. Trzy szóstkę tu biję. Kurde, chwilę. A dobra, to ty, sorry.
Oho.
Ten! Kurde, myślałem, że jestem tyle. To jakaś
Zmieniamy CH.
No dobra, dawaj inne H. Widzowie, wybraliśmy H1. Przed linią są jakieś 4 jedynki.
Lecę.
4... Nie, to nie. To 47, 40... Nie. 46 i 45. Nie wiem, jakiś Bloody.pl, jakiś inny. Smisonek jakiś.
Bijemy ich?
Nie, chyba nie ma sensu. Po Blue Dragona możemy iść. Jest G, Blue Dragon H1 przed linią.
Dawaj inne CH. A ja do CH2, bo mi się nie chce z nimi bić, bo jak ja poszłem z nimi w klatkę, to się zamieniali. Muszę sobie łeby dokupić.
No, ale Blue Dragon tu przyjdzie.
Przyjdzie?
Tak, przyjdzie tu.
Tylko ja przekopuję typa na CH2.
Ale nie on.
Totem. Dwa totemy. A chyba zaraz będę mógł dług spłacić.
E.
H1?
AFK
O, już ich nie ma.
poszli. No nie no, Blue Dragon.
Jestem CH1 przed spawnem.
Też tu byłem, a Blue Dragon przed chwilą tu przyszedł i... A on już w tym czasie...
Dawaj CH1 przed spawna.
Idę, widzę.
Jeden uciekł.
Bij go, bij go, bij go. Domek ci zrobię.
Bije tylko koksysem. Czy tam kujobit? Że stakuje mnie jakiś.
Dobrze, domek, masz...
Totem.
No kurde, no jakiś typ tu wchodzi. Wklejam się po itemy. Kurde, rozkopuję go.
Mam. Zebowałem go. Oho.
No i...
Brat tak spamił to fajerwerką.
To ja mu współczuję. Szybciej by mu się... Jakieś 4-2 miecz.
Gdzie? A tego.
Dobra, mam tego typa w łebach. A nie. Jakiś 4-2 miecz on ma.
Dawaj tego. Dawaj to 4 dwójkę. Dawaj tutaj mu typa.
Dom... No nie no, mnie jakiś kolejny bije.
No tutaj typa 4-2. Oho.
No. Daj mi trochę łebów, bo mi się kończą ogólnie.
No też mam małe, mam 50.
Weź bij tego.
Gdzie?
Ej, bo ja mam mało ogólnie. Dobra, sorry.
Tutaj mam jakiegoś typa.
Ja zaraz wezmę łeby.
Totem.
No dobra, więc widzowie, do nas dołączył jeszcze Kostek 07, więc teraz będziemy bombić typów i teraz na pewno zdobędziemy tą <laughs> siekierę Grincha. Nie wiem po ilu.
I tutaj typ jest.
Teraz to będziemy DDoSa.
Ja przed chwilą miałem DDoSa.
3-2.
Ogólnie.
Oho. To ja jeszcze nigdy nie miałem.
Bierz go.
Bezelek.
Nie, tak mało.
Gdzie?
Które H?
To jest H.
Jeden.
4 dwójka, 4 2 miecz.
H1.
Bij, bij.
Lecę do ciebie, Kostek.
Gryź, gryź.
Kogo ty tam masz?
H które?
Nie wiem, jakiś chłop 3-6, ale ma ten.
H które?
Ale ma miecz 4-5.
H1?
No H1, ma miecz 4-5, chłop seta 3-6, ale...
No. Hitnij go, hitnij go.
No nie mogę.
Weź go hitnij.
Aha.
Jaki on ma mieczyk?
A, oddało.
Aha, nie mogę.
No to spoko.
No nie mam tego miecza.
Bratkowi oddał mieczyk idealnie.
Zaropnąłem pół seta i motykę. Kocham.
Ja sobie to kupię.
Dobra, zabiję jakiegoś Janka, jakiegoś Johnny'ego.
Ogólnie Franczo dostaje za współpracę.
Co?
On za cheaty? Za cheaty dostajesz.
Dawajcie CH2.
No. Widziałem, jak cheatujesz normalnie.
<laughs> Dobra, zgłaszaj mnie.
Dobra. Dobra.
Bije mnie, Chupacabra.
Gdzie?
H1, H1 bezelek. Kostek mnie bije.
Ora.
Dawaj tego. Ej, dobra, bo ja mam mało już naprawdę.
H1 środek.
Ej, dobra, bo mi totem padnie.
H1 środek.
H1 środek, słyszałeś?
Dobra. Słyszę, słyszę, lecimy, lecimy.
A Jezus. Typa mam z klatą i...
No i ty!
Typa mam z klatą 4, 5 środek.
No dobra, co jeszcze typa zabiję.
O. O, każdy na słaperze.
Idziemy. Kto wyszedł?
Kostek. Dawaj go. Ej.
Inny, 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 inny.
Dawaj go. Mam mieczyk 4, 2 ten.
Wiem. Dobra, widzowie. No i on cały czas...
Oho, ile on na początku był?
A więc teraz będziemy... Nie wiem co w sumie, może uda się kogoś strapować. Może jakiegoś sojusznika z klanu Chupacabry. Jak się do niego tepnie. Bo coś tam kombinujemy chwilowo. No. Czekajcie, odmutuję go. Dobra, a to tepasz się do Chupacabry, bo mamy typa.
No, tepaj się do mnie.
Tepaj się, tepaj się.
No, mogę się tobą.
Dobra, szybko. Tepaj się szybko, szybko.
Już, już, czekaj. O, dobra.
Tak z ciekawości, ty masz siekierę Grincha?
No, mam coś takiego. A co, biegać z nią, czy bez niej?
Nie, nic, nic. No, możesz z nią.
Dobra.
O.
Oho, to nieźle.
Bigo, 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 ja tu te.
Bije, bije.
Dobra, domkuję tu, domkuję tu.
Okej.
Domkuję, domkuję.
Tomkuj.
Dobra, domkuję.
No to nieźle, ciekawra.
Siekiera.
Lecisz na bana, debile.
No. No lecę. <laughs>
Ej, no nie no, no.
Dobra, domkuję tu, muruję. Muruję. Dawaj go, dawaj go.
Nie no.
Bije.
Ciekawra, nieładnie tak sojuszników.
No.
No i bania padła.
Zlizał, mam siekierę, mam siekierę.
Siekierę Grincha masz?
Tak.
Dobra, wywalam go z DC. Nie ma go. Masz siekierę Grincha?
Tak, tak, mam.
Dobrze. Dobra, dawaj, dawaj. Wychodź i chodź na spawna. Ale dobrze. Widzowie, mamy to w końcu. Chodź na spawna. Widzowie, a więc widzicie. Cel nasz jest siekiera Grincha. Dzięki oto i temu panu, Ciupakabrze, który chwilowo z wędką się stoi i się chwali.
No, a ja...
I to jakby nie był nim, to by tego nie robił, ale ogólnie dzięki za oglądanie. I no, tak jak było już mówione, napiszcie swój nick w komentarzach, suba, lajka i widzimy się w następnym odcinku.